Dzień dobry, drodzy widzowie. Witam Was ponownie na kanale Matka Polska Wiara i Tradycja. Dzisiaj pragniemy zabrać Was w kolejną fascynującą podróż w głąb polskiej duchowości, aby przyjrzeć się niezwykłym kobietom, które swoją wiarą, męstwem i oddaniem Bogu zapisały się złotymi zgłoskami w historii naszego narodu. Przed Wami polskie święte patronki, niewiasty mocy, wiary i inspiracji. Epicka opowieść o życiu, cudach i przesłaniu świętych kobiet, które są dla nas wzorem i inspiracją do dziś. Naszą opowieść rozpoczniemy od świętej Kingi, patronki Polski i Litwy, żony Bolesława Wstydliwego, która swoim życiem pełnym pobożności, miłosierdzia i troski o ubogich stała się przykładem idealnej władczyni i chrześcijanki. Poznamy jej historię, dowiemy się o jej fundacjach i cudach, które przypisuje się jej wstawiennictwu. Zobaczycie malownicze krajobrazy Starego Sącza związanego z jej życiem i działalnością. Następnie udamy się w ślady świętej Jadwigi Śląskiej, żony Henryka Brodatego, matki licznego potomstwa, która swoje życie poświęciła Bogu i bliźnimu. Poznamy jej dzieła charytatywne, fundacje klasztorów i szpitali, a także jej głęboką pobożność i ascetyczny tryb życia. Zobaczycie miejsca związane z jej działalnością na Śląsku. Nie możemy pominąć świętej Jadwigi Królowej, patronki Polski, która swoją mądrością, politycznym talentem i głęboką wiarą odegrała kluczową rolę w historii naszego kraju. Poznamy jej starania o rozwój nauki i kultury, jej troskę o ubogich i jej duchowe życie. Zobaczycie Kraków i miejsca związane z jej panowaniem. Przyjrzymy się również życiu świętej Stanisławy Kostki, patronki polskiej młodzieży, która swoim pragnieniem świętości i niezłomną wiarą stała się przykładem dla młodych pokoleń. Poznamy jej krótkie, ale intensywne życie i cudowne okoliczności jej śmierci. Zobaczycie Rostków i Rzym, miejsca związane z jej życiem. Odkryjemy historię błogosławionej Bronisławy, pustelnicy i mistyczki z Gór Świętokrzyskich, która swoim życiem pełnym umartwień i kontemplacji świadczyła o głębokiej więzi z Bogiem. Poznamy legendy i opowieści związane z jej życiem. Zobaczycie malownicze krajobrazy Gór Świętokrzyskich. Poznamy również świętą Urszulę Ledóchowską, założycielkę Zgromadzenia Sióstr Urszulanek Serca Jezusa Konającego, która swoje życie poświęciła edukacji i pomocy potrzebującym, szczególnie w trudnych czasach wojen i zaborów.
Zobaczycie miejsca związane z jej działalnością w Polsce i za granicą. Nie zabraknie opowieści o świętej Teresie Benedykcie od Krzyża, Edycie Stein, filozofce i karmelitance, która swoim intelektem i głęboką wiarą szukała prawdy i ostatecznie oddała życie w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau. Poznamy jej fascynującą drogę wiary. Zobaczycie miejsca związane z jej życiem w Niemczech i Polsce. Przyjrzymy się także innym błogosławionym i świętym kobietom z Polski, które swoją wiarą i oddaniem Bogu wniosły cenny wkład w duchowość naszego narodu. Usłyszycie o ich życiu, cudach i przesłaniu. W trakcie naszej opowieści będziemy podkreślać rolę tych świętych kobiet jako matek, zarówno biologicznych, jak i duchowych, które swoją miłością, troską i przykładem wiary kształtowały kolejne pokolenia Polaków. Zobaczycie, jak ich dziedzictwo trwa do dziś, inspirując współczesne kobiety do życia w wierze i miłości. Zastanowimy się również nad znaczeniem tych świętych kobiet dla współczesnych Polek, jakie wzorce osobowe nam oferują i jak ich życie może inspirować nas w codziennych zmaganiach i wyborach. Ta epicka podróż przez życie polskich świętych patronek to opowieść o sile kobiecej wiary, jej różnorodności i trwałym wpływie na historię i duchowość naszego narodu. Jeśli ta opowieść Was zainspirowała, prosimy, podzielcie się nią z innymi, polubcie ten film i subskrybujcie nasz kanał, aby razem z nami odkrywać bogactwo polskiej duszy. Dziękujemy za wspólną podróż.